Z życia Kościoła w Polsce i na świecie.
Dziś powiemy m.in. o wezwaniu do podtrzymania pamięci o Auschwitz w związku z 80. rocznicą wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu śmierci, o apelu papieża Franciszka o przyjęcie wspólnej daty Wielkanocy oraz o obchodzonym dziś Światowym Dniu Życia Konsekrowanego. Przemysław Goławski, zapraszam. Papież Franciszek w czasie środowej katechezy przywołał postać świętego Józefa. W czasie spotkania z wiernymi kontynuował cykl katechez o Jezusie Chrystusie. Jak wyjaśnił, święty Józef, opiekun Jezusa, może być przewodnikiem w roku jubileuszowym. Papież przypomniał tekst ewangelisty Mateusza, który pisze o świętym Józefie jako sprawiedliwym, podążającym za Słowem Bożym. Siostry i bracia, prośmy Pana także i my o łaskę, byśmy więcej słuchali niż mówili, o łaskę, byśmy śnili Boże sny i przyjmowali z odpowiedzialnością Chrystusa, który od momentu naszego chrztu żyje i wzrasta w naszym życiu, mówił papież. Zwracając się do Polaków, wezwał, abyśmy byli strażnikami prawdy i pamięci o II wojnie światowej. Nawiązał do 80. rocznicy wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu Auschwitz-Birkenau.
Saluto cordialmente i polacchi.
Pozdrawiam serdecznie Polaków. W tych dniach wspominamy waszych rodaków, którzy wraz z innymi narodami stali się ofiarami zagłady w niemieckich obozach koncentracyjnych podczas II wojny światowej.
Ricordiamo i vostri connazionali che insieme a gente delle altre nazioni furono vittime dello sterminio nei campi di concentramento tedeschi di questa tragedia e delle sue vittime.
Bądźcie strażnikami prawdy i pamięci o tej tragedii i jej ofiarach, w tym wielu męczennikach chrześcijańskich.
Uno come Padre è un monito per il costante impegno per la pace e per la difesa della dignità della vita umana in ogni nazione e in ogni religione.
To przestroga, by nieustannie zabiegać o pokój i bronić godności życia ludzkiego w każdym narodzie i w każdej religii. Z serca wam błogosławię.
Vi benedico di cuore.
Ojciec Święty w czasie audiencji zaapelował też o przerwanie walk w Demokratycznej Republice Konga i ochronę ludności miasta Goma. Trwają tam starcia między siłami kongijskimi a rebeliantami wspieranymi przez Rwandę. W osobnej depeszy do prezydenta USA Donalda Trumpa papież Franciszek złożył również kondolencje w związku z katastrofą lotniczą w Waszyngtonie. Doszło tam do zderzenia samolotu pasażerskiego ze śmigłowcem wojskowym. Zginęło w sumie 67 osób, wszyscy na pokładzie samolotu i śmigłowca. Papież przekazał, że wyraża duchową bliskość ze wszystkimi, których dotknęła ta tragedia. Franciszek dodał, że modli się za ofiary katastrofy i składa kondolencje rodzinom opłakującym śmierć swoich bliskich. W byłym niemieckim nazistowskim obozie koncentracyjnym Auschwitz odbyły się uroczystości 80. rocznicy jego wyzwolenia. Tego dnia, 27 stycznia, przypada Międzynarodowy Dzień Pamięci o Holokauście. W związku z rocznicą głos zabrali przedstawiciele religii, m.in. Kościoła w Europie. Biskupi katoliccy w Niemczech zaapelowali o podtrzymywanie pamięci o Auschwitz. Episkopat Francji dziękował ocalałym za ich świadectwo. W czasie uroczystości na terenie byłego obozu duchowni różnych wyznań wyrecytowali Psalm 42.
Tęsknota za Bogiem i świątynią. W uroczystościach wzięło udział około 50 byłych więźniów oraz przedstawiciele około 60 krajów. Tragedia Holokaustu jest przestrogą, której nie można lekceważyć, mówi ksiądz Manfred Desellers, niemiecki kapłan, który od 35 lat pracuje w Oświęcimiu. Jest wiceprezesem tamtejszego Centrum Dialogu i Modlitwy.
Nie chodzi tylko o pamięć o jakiejś katastrofie, tylko też trzeba zastanawiać się nad tym, dlaczego to się stało. I w tle tragedii zbrodni Auschwitz, Birkenau, Shoah, Holokaustu jest światopogląd. Światopogląd rasistowski, ten, który ma władzę, ma opanować świat, że rzekomo Bóg stworzył świat tak, że jedni mają panować nad drugimi. W tej ideologii nie była wizja chrześcijańska i biblijna człowieka. I właśnie dlatego jest to ważnym tematem. Jak trzeba patrzeć z przodu i trzeba mieć w głowie, w sercu wartości, których trzeba bronić, wizję, która daje nadzieję. I to jest zadanie Kościoła o tym mówić. Zadaniem jest najgłębiej to, że szacunek dla ludzkiej godności każdego człowieka ma być tym motorem, ta wizja, na której mamy budować porządek świata. I w tle dla mnie jest to, że Chrystus nam pokazał, jak bardzo do końca Bóg każdego człowieka kocha. I o tym świadczyć i pomagać znaleźć drogi w tym kierunku, to jest zadanie Kościoła.
Papież Franciszek zaapelował o przyjęcie wspólnej daty świętowania Wielkanocy. Na zakończenie tygodnia modlitw o jedność chrześcijan Ojciec Święty wezwał do podjęcia zdecydowanego kroku w kierunku jedności. W tym roku Wielkanoc dla wszystkich chrześcijan przypada 20 kwietnia. Papież przywołał 1700. rocznicę Soboru Nicejskiego jako wezwanie do wytrwania na drodze do jedności. Zadeklarował też, że Kościół katolicki jest gotów zaakceptować wspólną datę obchodów Wielkanocy. Papież przypomniał, że Sobór Nicejski podjął starania, aby zachować jedność Kościoła w bardzo trudnym czasie. Ojcowie soborowi jednogłośnie zatwierdzili credo, które wielu chrześcijan nadal odmawia w każdą niedzielę podczas Eucharystii. Jak mówił papież, credo jest wspólnym wyznaniem wiary, które wykracza poza wszelkie podziały, które zraniły ciało Chrystusa na przestrzeni wieków. Dlatego też rocznica Soboru Nicejskiego jest rokiem łaski.
Possiamo vivere l'anniversario del Concilio di Nicea come un richiamo a perseverare nel cammino verso l'unità.
Możemy przywołać rocznicę Soboru Nicejskiego również jako wezwanie do wytrwania na drodze do jedności. Opatrznościowo w tym roku Wielkanoc będzie obchodzona tego samego dnia, zarówno w kalendarzu gregoriańskim, jak i juliańskim, dokładnie podczas tej ekumenicznej rocznicy.
Provvidenzialmente quest'anno la Pasqua sarà celebrata nello stesso giorno. Rinnovo il mio appello affinché questa coincidenza serva da richiamo ai cristiani a compiere un passo decisivo verso l'unità intorno a una data comune, la data della Pasqua.
Ponawiam mój apel, niech ta zbieżność posłuży jako wezwanie dla wszystkich chrześcijan do podjęcia zdecydowanego kroku w kierunku jedności wokół wspólnej daty świętowania Wielkiej Nocy.
Kościół katolicki jest gotów zaakceptować datę, którą wszyscy chcą przyjąć. Datę jedności.
Una data dell'unità.
Dziś przeżywamy święto Ofiarowania Pańskiego. To zarazem 29. Światowy Dzień Życia Konsekrowanego. W kościele zorganizowano zbiórkę na wsparcie klasztorów kontemplacyjnych. Biskup Jacek Kiciński, przewodniczący Komisji Konferencji Episkopatu Polski do spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego, podkreśla, że osoby konsekrowane są tymi, którzy niosą miłość Boga do każdego człowieka.
Osoby konsekrowane są obecne w Kościele i są obecne pośród nas. Co jest istotą tej obecności? Te wszystkie dzieła, które są prowadzone przez osoby konsekrowane, ale nie byłoby tych dzieł, gdyby osoby konsekrowane nie spotkały się, nie doświadczyły obecności Boga, który jest miłością. Możemy powiedzieć, że te wszystkie dzieła są owocem przeżywanej miłości, owocem powołania. I to jest najważniejsze takie przesłanie, doświadczyć Boga w miłującej obecności w Kościele, po to, by wyjść z tego Kościoła i służyć innym. Do tego nas zachęca też Ojciec Święty Franciszek. Jest taki psalm 63. Szukam oblicza Twego, Panie. Istotą życia zakonnego jest poszukiwanie oblicza Boga w drugim człowieku. Jeśli to oblicze znajdziemy, to przy tym człowieku się zatrzymujemy. Po co? By tym człowiekiem się zainteresować, doglądać, pielęgnować, czuwać. Z jednej strony jest to dzień, w którym osoby konsekrowane wyrażają wdzięczność Bogu za dar swojego powołania, a z drugiej strony jest to okazja do tego, byśmy my jako cała wspólnota Kościoła głębiej poznali, czym jest życie konsekrowane.
Przed zbliżającymi się obchodami Światowego Dnia Chorych rozpoczyna się czas modlitwy w ich intencji. Od dziś do 10 lutego w sanktuarium świętego ojca Stanisława Papczyńskiego na Mariankach w Górze Kalwarii odbędzie się wielka nowenna za chorych i cierpiących, mówi kustosz sanktuarium ojciec Paweł Naumowicz.
Wielka nowenna za chorych i cierpiących rozpocznie się mszą świętą o godzinie 12 i specjalną modlitwą po niej. I tak przez 9 dni codziennie będziemy się spotykać na mszy świętej o godzinie 12 i po niej kontynuować modlitwę nowennową. Po 9 dniach nowenny wszystko zakończy się 11 lutego we wspomnienie Matki Bożej z Lourdes, zwanej uzdrowieniem chorych, kiedy też na mszy świętej o godzinie 12 będziemy się modlić nadal za naszych chorych, ale będzie też możliwość przyjęcia sakramentu namaszczenia. W Wielkiej Nowennie za chorych i cierpiących pragniemy modlić się za nich, to znaczy za tych, którzy cierpią, przeżywają najróżniejsze trudności.
ale też za tych wszystkich, którzy się nimi opiekują. Papież Franciszek na rok jubileuszowy zachęca, żeby troska o chorych i cierpiących stała się hymnem na cześć ludzkiej godności, pieśnią nadziei, więc chcemy, aby w tym wytrwali i aby to była wspólna pieśń nadziei na cześć Pana.
Serwis z życia Kościoła w Polsce i na świecie przygotował i przedstawił Przemysław Goławski.